Zbliża się gorący okres w e-commerce, czyli czwarty kwartał. Więc prawdopodobnie będziecie mieć więcej zamówień i to niezależnie od tego, czy sprzedajecie tylko na Allegro, czy również w innych miejscach. No i to jest czas, w którym również będziecie mieć pewnie więcej zapytań od klientów i procentowo więcej zwrotów i reklamacji. Pojawi się też sporo trudnych klientów, co spowoduje, że ten czas przeznaczony na obsługę klienta no może nam się nieco wydłużyć. Dlatego dziś za pomocą Responso pokażę Wam kilka trików, które możecie zastosować u siebie, aby przyspieszyć obsługę klienta, no i zaoszczędzić tę godzinę tygodniowo. Pamiętajcie, że Responso to nie tylko autoresponder do Allegro, ale też zaawansowany system obsługi klienta, który posiada wiele funkcji, które automatyzują tę obsługę. Oczywiście możecie się sami o tym przekonać, testując Responso przez trzydzieści dni z linka, który umieszczam Wam w opisie. Zacznijmy więc od trudnych klientów, czyli tak zwanej czarnej listy kupujących na Allegro. Jeśli mamy klienta na przykład, który zamawia cały czas u nas, nie wiem, czy to za pobraniem, nie odbiera tych paczek, albo daje nam jakieś negatywne opinie no, na temat naszego produktu, albo po prostu opinie, które są nieprawdziwe, no to Allegro właśnie też stworzyło coś takiego jak czarna lista kupujących, gdzie możemy takiego delikwenta w cudzysłowie wrzucić, no i to uniemożliwi mu ponowny zakup u nas. No jednakże jest tu taki haczyk troszkę, bo nie zawsze możemy to zastosować, no bo może to też nieść za sobą jakieś konsekwencje prawne. Dlatego mamy też pewnie klientów, którzy często kupują u nas, ale wiemy z góry, że będą problemowi, tak? I mało tego, czasami są tacy klienci, co non-stop kupują, bo na przykład mamy coś w stałej sprzedaży. I jak ustawić w Responso, aby tacy, takich klientów od razu wychwytywać, żebyśmy no, mogli jak najszybciej się nimi zająć, aby później no, nie było powodów ku temu, że klient składa reklamację, bo na przykład kawałek rogu jakiegoś towaru, na przykład opakowania jest lekko zgięte, a klient chciał to na prezent. No po prostu będziemy tak starali się zrealizować jego zamówienie, aby no naprawdę był zadowolony, bo czasem z takimi klientami po prostu jest nie warto się w cudzysłowie kopać. No i jak możemy zrobić taką automatyczną akcję, dzięki której no, tacy klienci będą filtrowani i zaraz będziemy mogli się nimi zająć. A więc wchodzimy w, automatyczną, w automatyczne akcje w naszym Responso i robimy dodaj workflow. Dodajemy warunek, no na przykład mm, e-mail, no i wybieramy adres, który na przykład y, tego trudnego naszego klienta. Możemy również zrobić to po nazwie użytkownika, jednak y, tu sugeruję na przykład wziąć pod uwagę adres ten na przykład z Allegro, e, przekleić, przekopiować, bo mm, chodzi o to, że dany klient może też u nas kupować na przykład na sklepie, więc nie zawsze to będzie nazwa użytkownika, ale możemy sobie w dowolny sposób to mm, robić, czy za pomocą maila, e, czy za pomocą na przykład nazwy klienta i taki Do takiego warunku dodajemy akcję. No i mamy na przykład akcję, że ustawiamy od razu do statusu pilne, trudny klient. A żeby jeszcze bardziej wiedzieć, że ten klient no, wymaga jakiejś specjalnej uwagi, przypisujemy mu na przykład tag trudny klient, nazywamy sobie tutaj zakładkę trudni klienci, no i robimy dodaj. No i jak widzicie, taki workflow został zapisany. I teraz za każdym razem, no bo mamy świadomość tego, że nie zawsze ci wszyscy trudni klienci powracają, ale jeśli już taki klient wróci, to od razu dostaniemy automatyczną akcję, informację pojawi się w odpowiednim statusie i zostanie mu przypisany tag trudny klient, że tutaj mamy, prawda, na czerwono zapisane trudny klient i od razu każda osoba z obsługi klienta no to zauważy i będzie starała się jak najlepiej go obsłużyć. No i jeśli teraz zdarzy nam się taka sytuacja za miesiąc na przykład, że znowu trafi do nas taki jakiś inny klient, to wystarczy, że wyedytujemy sobie tą akcję, dodamy po przecinku drugiego maila i zapiszemy, zaktualizujemy nasz warunek. Działa to na tej samej zasadzie. Ci klienci będą filtrowani i cały czas obsługiwani oczywiście, no bo mają pewnie do tego takie prawo, a to, że czasem zgłaszają jakieś nieprawidłowości, no to nie możemy z tego powodu wykluczyć ich, żeby u nas nie kupowali. Druga sprawa, zwroty. Jeśli chodzi o zwroty, to szczegółowo ten moduł omawiałem gdzieś tutaj, możecie sobie zobaczyć film. Natomiast tu chciałbym Wam przypomnieć, że żeby przyspieszyć tę obsługę zwrotów i no nie czekać cały czas, że klient tam zadaje pytanie, my musimy mu odpowiadać, to najlepiej jest zrobić jakąś wiadomość zwrotną, e, którą otrzymuje klient zaraz po wystawieniu, zgłoszeniu zwrotu, czy to na Allegro, czy to na przykład w innym miejscu. Nawet kiedy decyduje się na przykład zwrot późną nocą, kiedy na przykład nasza obsługa klienta już wtedy nie pracuje. Tutaj podobnie robimy sobie taki workflow, czyli dodajemy warunek, powiedzmy utworzono zwrot. Jest to e, zwrot. Powiedzmy, że oprócz tego, że wysyłamy klientowi wiadomość o treści, zarejestrowaliśmy jego zgłoszenie, to możemy do tego dodać na przykład akcję, która spowoduje, że przypisujemy agenta odpowiedzialnego tylko na przykład za zwroty. No i taki pracownik dostaje tę informację, a dodatkowo, żeby no nie zginąć w gąszczu tych wszystkich wiadomości, to ustawimy sobie jeszcze status, żeby te wszystkie zwroty właśnie wędrowały do zakładki zwroty. Więc tutaj Nie umknie nam żaden zwrot, klient dostanie jakąś tam informację, a po przyjściu dany, dana osoba odpowiedzialna za zwroty wchodzi sobie tylko w swoją zakładkę i widzi, co ma, jaką paczką ma się zająć i gdzie dany zwrot jest. Trzecia rzecz to wykluczenia. No bo oprócz automatycznych akcji, które możemy robić na różne sposoby do różnych klientów, do różnych naszych agentów w Responso, możemy też w łatwy sposób korzystać z wykluczeń, tak? Żeby nie tworzyć kilku, kilkunastu akcji, możemy zrobić jedną na przykład z wykluczeniem. Już Wam pokazuję. Czyli na przykład mamy grafika, który jest odpowiedzialny w naszej firmie za wysłanie projektu klientowi do akceptacji. Tak? Klient powiedzmy zamawia kubek z jakimś tam logo, grafik robi logo, odsyła i czeka na akceptację klienta. I jego interesują tylko te, ta wymiana tych wiadomości dotycząca powiedzmy danego produktu. Jeśli klient otrzymuje paczkę i powiedzmy ten kubek zostaje stłuczony i zakłada dyskusję, no to ten grafik nie jest odpowiedzialny za rozmowę z trudnymi klientami, a tylko za potwierdzanie projektów i wysyłanie do klienta wiadomości właśnie z akceptacją projektu. Więc na tej zasadzie, jeśli wszystkie wiadomości z danego powiedzmy konta przychodzą na jego maila, no to w łatwy sposób możemy wykluczyć, aby dyskusje leciały do innego pracownika. I już Wam pokazuję. Wchodzimy znowu w automatyczne akcje, robimy dodaj workflow, dodajemy warunek, na przykład nowa wiadomość nie jest dyskusja Allegro. Czyli w tym przypadku nasz pracownik dostaje wszystkie wiadomości oprócz dyskusji. Do dyskusji stworzymy sobie oddzielną akcję, natomiast ten pracownik nie będzie w ogóle widział w swoim folderze e, tych dyskusji, które stworzył klient, mimo iż cały czas wymienia z nim na przykład korespondencję mailową. Czyli nie zapychamy niepotrzebnymi mailami skrzynki naszego grafika, nie musi on przesyłać dalej komuś, osobie odpowiedzialnej właśnie za takich trudnych klientów, tylko ta akcja będzie działała się automatycznie. Kolejna rzecz, która przyspieszy też waszą obsługę klienta, to na przykład łączenie wielu warunków w Responso. No jeśli mamy taki gorący okres, jak na przykład Black Friday albo przedświąteczne zakupy, no to wiemy, że pracownicy obsługi klienta pracują pewnie pod większą presją. Może zdarzyć się tak, że tu ktoś przegapi jakąś wiadomość, za późno odpisze do klienta, klient się na nas obrazi, zrobi jakąś tam negatywną opinię, napisze tu znowu zwrot. No i to powoduje jakby takie napiętrzanie się pewnych problemów, a wszystko przez to, że na przykład ktoś o czymś tylko zapomniał klientowi odpowiedzieć, a powiedział, że za chwilę dostanie odpowiedź. No i jak w takim razie zrobić na przykład, żeby ten agent nie przegapił czasu, żebyśmy szybciej odpowiedzieli na zadane pytanie. Czyli znowu wchodzimy w automatyczną akcję, Dodaj workflow i robimy na przykład warunek status odpowiedzi. Nie odpowiedziano, tak, to będzie jeden z naszych warunków i dodajemy war-, y, warunek, że ostatnia odpowiedź klienta y, była większa niż dwie godziny. No i teraz co możemy zrobić do tego? Możemy przypisać na przykład tag jako pilne, że od razu wskakuje nam tag pilne do takiej wiadomości. Dodatkowo wysyłamy wiadomość do naszego agenta. Dodajemy treść, na przykład klient czeka na odpowiedź, no i zapisujemy tę akcję. W związku z czym, aby właśnie nie przegapić, to taka wiadomość leci dodatkowo. Albo na przykład mamy osobę odpowiedzialną za obsługę klienta, jakby za zespół obsługi klienta, no to taka osoba przefiltruje sobie wszystkie statusy pilne i od razu widzi, że czymś się jeszcze nie zajęliśmy, więc możemy szybko zareagować, aby takiemu klientowi odpowiedzieć. Wszystko oczywiście zależy od tego, jak wasz zespół działa i w jaki sposób wy obsługujecie klientów. Dlatego to, co mówiłem na początku, najlepiej sobie system przetestować, w jaki sposób Responso sprawdzi się u Was, bo pod filmem umieszczam link do trzydziestodniowego okresu próbnego, no i po tym okresie decydujecie, czy jednak dalej korzystacie z Responso w wersji płatnej, czy zostajecie przy na przykład tylko darmowym autoresponderze. O innych zastosowaniach Responso możecie się dowiedzieć z filmów, które nagrałem wcześniej, tutaj gdzieś się za chwilę pojawią na miniaturkach, a ja w dzisiejszym odcinku Wam dziękuję za uwagę i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!